Po raz drugi dzisiaj wita Państwa Marcin Masny. Nie podaję daty, bo już podałem. Zresztą to, co teraz chcę opowiedzieć, jest takie trochę ponadczasowe. To nie jest aktualność. Napisałem w swojej książce Wielki Kryzys dwa tysiące dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, dokładniej mówiąc Wielki Kryzys dwa tysiące dwadzieścia cztery dwa tysiące dwadzieścia pięć, że moim zdaniem w najbliższych latach nie grozi nam wojna, nam Polsce. Musiałaby to być wojna europejska, wojna z udziałem NATO, wojna światowa. Napisałem to krótko, cała książka ma trzysta pięćdziesiąt stron i nie rozwijam tematu. To teraz go rozwinę, bo, bo chyba warto. Straszenie wojną, światową wojną, nie ustaje. A celuje w tym propaganda rosyjska. No jak nam jakąś krzywdę Ameryka zrobi, to rozpętamy wojnę światową. Taki jest tego sens. Generalnie ja propagandę rosyjską cenię. To jest dobra propaganda i z dobrą tradycją. Wolę ją tak, no, jako powiedzmy sobie <laughs> fachowiec trochę, bo w końcu byłem dziennikarzem całe lata i nawet jeżeli chcę być człowiekiem uczciwym, szczerym, pisać tylko prawdę, to i tak technika informacji czy dezinformacji zawsze jest ta sama. Niezależnie od tego, czy jesteśmy tymi dobrymi, czy tymi złymi. A więc cenię propagandę rosyjską, ale to straszenie będzie mało skuteczne. Już jest mało skuteczne, bo minęły trzy lata tego ostrego wojennego napięcia ukraińsko-rosyjskiego. Zaczęło się wczesną na przedwiośniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy Rosjanie zaczęli, no mnie też podsyłali takie filmiki z tymi eszelonami, z tymi, z tymi pociągami wypełnionymi sprzętem jadącymi nad granicę ukraińską. Dostawałem takie tam właśnie opowieści o tym, jak to my do Odessy dojdziemy w parę dni. Trzy lata, trzy i pół roku minęło. To właśnie mija trzy i pół roku i tej wojny światowej nie ma, więc ludzie się przyzwyczajają do takiego straszenia i przestają się bać. Dlatego ja na miejscu Rosjan bym przestał chrzanić o wojnie światowej. Na żadne rozszerzenie konfliktu się, ukraińskiego konfliktu się nie zanosi. Dlaczego w ciągu kilku lat wojna światowa nie wybuchnie? Bo U S A, Rosja i Chiny mają za małe moce. Rosja przestawiła gospodarkę w tryb wojenny, ale to nie na potrzeby wojny z NATO, to jest na potrzeby wojny z Ukrainą.
To i tak dość wyczerpuje gospodarkę. Gospodarka oczywiście rosyjska sobie radzi. Człowiek rosyjski jest wytrzymały. Wszystko działa nieźle, nam całkiem nieźle, no powiedzmy sobie, nie jakoś nadzwyczajnie, ale no, dalsze, dalsza eksploatacja gospodarki na rzecz wojny byłaby już uciążliwa. A człowiek rosyjski, chociaż dalej wytrzymały jak zawsze, jest już mniej wytrzymały, bo podobnie jak człowiek amerykański, <laughs> europejski zwłaszcza, a nawet chiński, jest to człowiek nawykły już do komfortu, do, do takiej miękkości. To nie jest człowiek wojenny. No, nigdzie na świecie już w zasadzie człowieka wojennego nie ma, nawet w nawykłym do wojen Izraelu po obu stronach konfliktu, czy w Iranie, który zaliczył parę wojen, to znaczy jedną wojnę w tym pokoleniu z Irakiem, bo już dość dawno, to moje pokolenie tam wojowało, starsi ode mnie, ale tak wojen mało jest. No teraz gdzie jest wojna? Wojna, o której się mało mówi, bo nie jest to front mocarstw, to jest wojna w Afryce, głównie w dawnym Zairze czy w Kongu. Pierwotnie Kongu, potem Zairze, teraz znowu Kongu. To jest oczywiście wojna tam kolonialna, wojna o zasoby, wojna trochę też plemienna. Jest, była wojna w Etiopii, ale generalnie świat nie, nie wojna domowa w Etiopii, zresztą nie, nie tak dawno były wojny mniej domowe w rogu Afryki, ale świat nie odzwyczaił się od wojen i ludzkość już naprawdę nie, bardzo nie lubi wojen. Amerykanie sami o sobie głośno mówią, że brak im amunicji i pewnie nie kłamią, <laughs> brak im wielu rzeczy. Złota nie mają, które rzekomo mają, amunicji nie mają, to już nawet nie rzekomo nie mają, tylko nie rzekomo mają, tylko w ogóle nie mają. Nie mają jak wyprodukować tej amunicji. Polska, nawiasem mówiąc, też nie ma jak produkować amunicji, bo te tam jakieś specjalistyczne prochy pochodzą z Chin. Ale ja nie znam się na tym, nie chcę się mądrzyć absolutnie. Może ktoś z Państwa wie, to napisze w komentarzu. Dotyczy to całego NATO. Brakuje wszystkiego, co tam było, co się dało, to przekazali Ukrainie. To się już zmarnowało. Oczywiście przekazywali w dużej mierze szmelc, to co i tak należałoby zutylizować, więc taniej wyszło i jeszcze chwalebniej dać to Ukraińcom. No ale Ale też innych rzeczy nie było. No, miało nie być wojen. Założenie globaliz- globalistów było takie, te trzydzieści pięć lat temu, kiedy powstawał nowy, zglobalizowany świat pod przywództwem, pod hegemonią amerykańską, założenie było takie, że wojen ma już nie być. To była realizacja tego masońskiego zresztą snu o świe- świecie bez wojen. Nawiasem mówiąc, korzenie są głębsze. Można sobie przypomnieć coś o wie-, wieczystym pokoju Kanta, no, ale teraz nie będę już wchodził w te tematy, bo to za głęboko. W literaturze masońskiej, tej jawnej, którą znam, znam ja znam, a, a Państwo mogą poznać, bo jest dostępna w internecie, dwudziestowiecznej, jest bardzo dużo o tym szczególnym pacyfizmie masońskim, który nie ma nic wspólnego z, z nienawiścią do, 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 do przemocy, do nienawiścią do nienawiści, z troską o ludzkie życie i o troską o wychowanie ludzi kochających się nawzajem, a nie tak jak jest w społeczeństwach nienawidzących się. Mamy przecież, mamy przecież co, co robią wojny? Wojny uczą właśnie tej nienawiści, tak? Nie, nie da się zakończyć wojny tak, żeby strony się nie nienawidziły. Ale to nic, to, to masoński, masoński pacyfizm nie ma z tym nic wspólnego. Tu chodzi o coś zupełnie innego i w cytowanym przeze mnie nieraz w różnych miejscach, także w tej książce, którą, którą opublikowałem niedawno, raporcie z Iron Mountain, rzekomo lub nierzekomo wyrażającym głębokie strategiczne myśli establishmentu amerykańskiego lat sześćdziesiątych, wojna miała być zastąpiona czym innym. Zamiast wojny miały być inne mechanizmy władzy, no głównie władzy, tak, władzy nad poddanymi, bo wojna też jest mechanizmem władzy. Prowadząc wojnę, władca nie tylko tam coś zdobywa dla siebie, ale również swoich poddanych karnie dyscyplinuje jako armię. No dobra, więc, no więc głośno sobie krzyczą na Zachodzie, że właśnie nie ma amunicji, jesteśmy w biedzie na razie, nie, nie ma tego jak wyprodukować wszystkiego. No a z przestawieniem Zachodu na gospodarkę wojenną będzie trudno, bo czasy są dla gospodarki złe i nie będą lepsze. Będą, są złe, no tutaj już ciągle o tym opowiadam, tak? Pieniądz jest z niczego drukowany, to gospodarka się degeneruje i ta zdegenerowana gospodarka yy, łapała oddech do niedawna regularnie cyklami, a teraz już nie łapie oddechu. Kręci się, ale nie łapie oddechu, nie, nie rozkręca się dalej, raczej yy, przysiada, tak?
Trudno, no a populacje, jak się rzekło, jak ja rzekłem, przywykły do komfortu. No, musi być mięcho, piwo. Tutaj w Polsce mamy ogromne zmiany w nawykach ludności. Wokół mnie w Warszawie to już zupełnie powariowali, w dupach się wszystkim poprzewracało, ale na prowincji jest podobnie. No mniej oczywiście, mniej, no, mniej słabiej, ale jest podobnie. Zamiast dzieci Polacy mają tam psy i koty, które mniej kosztują, trochę mniej jednak, a przede wszystkim mają, no samochody mają, no, samochody są zamiast dzieci w dużej mierze. Są oczywiście tanie teraz bardzo, proporcjonalnie tam do, do czasów, kiedy były dzieci jeszcze, ale to nie zmienia faktu, że pierwszą potrzebą jest, jak wiadomo, no, dom, samochód, podróże. Podróże są bardzo ważne, prawda? Ten komfort podróży. Ja jeszcze bardzo dobrze pamiętam, bardzo niedawno to było, jak myśmy tu w, War- w Warszawie nawet dziwili się, no ci Niemcy tam co roku mają swój wyskok na Wyspy Kanaryjskie, no najbiedniejsi przyjeżdżają z Lenartówka dawnego, to przyjeżdżają ci renciści, emeryci, przyjeżdżają tutaj do nas nad Bałtyk. Spotykałem ich włócząc się nad morzem, no ale wszyscy generalnie jeżdżą gdzieś tam do, do ciepłych krajów. No teraz jest normalne, że się jeździ do ciepłych krajów. dwanaście pensji w roku dostaje no, pierwsza lepsza dziewczyna gdzieś tam w salonie jakimś. Jedną pensję ma na, na wyjazd i może ją zaoszczędzić, bo, bo po prostu nie ma innych potrzeb. Nie ma dzieci na przykład, tak? Nie zbiera na nic, nie, nie inwestuje, więc, więc wyjeżdża. Ale to, to jest ten komfort, tak? I tego komfortu miałoby zabraknąć nagle tej populacji, bo populacja tego nie chce. A generalnie no, wojować nikt nie ma ochoty, nawet Rosjanie przywykli podobno właśnie i do wojaczki, i do, i do biedy. Trudno się rządzi wściekłymi poddanymi i na zachodzie, i na wschodzie. Wściekłymi, bo im się odbiera dobre rzeczy produkowane przez gospodarkę, no bo gospodarka musi produkować czołgi, samoloty, amunicję, cholera wie co jeszcze. To jest jeden, jeden powód, że już im się coś odbiera, a teraz jeszcze <laughs> grozi im się mobilizacją. Rosjanie uciekają. Uciekło kilkaset tysięcy młodych Rosjan w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, gdzie się dało, no jak kogoś było stać. A teraz sobie proszę wyobrazić, co by się działo, gdyby mobilizacja naprawdę groziła gdzieś na zachodzie.
Nie mówię już o tym, że nie byłoby kogo mobilizować, bo nikt w młodym pokoleniu nie jest w ogóle przygotowany do, do wojaczki, nie ma bladego pojęcia o niczym, co się wiąże z, z wojskiem. Tak więc no po prostu nie ma o czym gadać. Tutaj nie ma przygotowania do wojny, a poza tym grozi taki bierny bunt właśnie poddanych, których jest zresztą młodych jest mało, tak? Nawiasem mówiąc, na Ukrainie średnia wieku na froncie to jest chyba czterdzieści osiem lat. Teraz tam próbują tych młodych brać, ale młodych już od dawna nie ma. Już na początku wojny na Ukrainie, przepraszam za tę dygresję, na początku samej wojny, oficjalne statystyki, na początku, w pierwszych miesiącach, latem chyba, statystyki oficjalne pokazywały, że w tym grzybie, teraz kiedyś była piramida wieku, teraz jest grzyb wieku, tak, bo młodych nie ma, był taka, taka wyrwa w okolicach dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa lata. Po obu stronach, ani kobiet, ani mężczyzn na Ukrainie w tym wieku już wtedy nie było. Więc trudno młodych brać do, do wojska, bo ich nie ma. No może są tutaj koło, koło mnie akurat gdzieś blisko w Warszawie, w Czechach, w Niemczech, w Londynie. I teraz to są, teraz chcę powiedzieć o odmiennościach tej sytuacji, którą teraz mamy względem pierwszej i drugiej wojny światowej, bo do, do tych wojen, czy do tej jednej wojny w dwóch etapach odwołują się ci, którzy mówią, że no teraz jest podobnie, więc wojna może wybuchnąć tak jak wtedy. Machiny wojenne na początku wieku dwudziestego, przed pierwszą wojną światową, rozbudowywano w warunkach świetnej koniunktury gospodarczej. Wtedy ludzi było stać na wiele rzeczy, rozwijała się, było coraz wygodniej, komfortowiej właśnie, ale jednocześnie koniunktura była taka, że dało się też rozbudowywać machiny wojenne. Fenomenalne wynalazki wówczas no, zmieniły w ogóle prowadzenie wojny. Rosjanie budowali forty jeszcze pod koniec, tutaj u nas, koło mnie, pod koniec dziewiętnastego wieku, a kilkanaście lat później je rozbierali, bo wojnę się już inaczej prowadziło. Pierwsza wojna, Warszawę, Warszawa poddała się Niemcom, rosyjska Warszawa, z Polakami po obu stronach, no oczywiście na barykady ginącymi. Warszawa poddała się w dziewięćset piętnastym roku po wielkiej bitwie, straszliwej, strasznej, straszliwej wojnie, straszliwej bitwie, gdzieś tam nad Rawką, nad Bzurą, gdzieś między Łowiczem a Rawą Mazowiecką. Nie, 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 nie tylko Łowicz był dość zniszczony wtedy zresztą, zginęły, już teraz nie pamiętam liczb, ale jakieś koszmarne liczby, gazy bojowe używane nad Rawką. Tylko Niemcy przestali używać, bo wiatr, zapomnieli, że wiatr może zmienić kierunek i sami od niej ginęli. Przepraszam, znowu była dygresja. Więc To, to był ten czas przed pierwszą wojną światową, kiedy była świetna koniunktura i dało się te machiny budować. Zresztą też nie do końca one były rozbudowywane najbardziej w czasie pierwszej wojny światowej dopiero, tak? To samo było zresztą w czasie drugiej wojny światowej. Pod presją, że tutaj nas spróbują podbić, łatwiej było zmusić poddanych do, nie tylko do wojny, do samej wojaczki, do ginięcia na froncie, ale również do wyrzeczeń na rzecz gospodarki wojennej. W latach trzydziestych natomiast w Niemczech, czyli przed drugą wojną, w Niemczech i U S A łatwiej też było nakłonić narody do, do wyrzeczeń rozmaitych, no bo to było akurat po okresie kryzysu i nędzy. Niemcy, Amerykanie zaznali bezprecedensowej, dla ich pokoleń nieznanej, mimo że przeżyli pierwszą wojnę światową, to, to kryzys był, była pierwsza wojna światowa, potem kryzys ten powojenny bezpośrednio, potem prosperity tam dziesięć lat, niecałe dziesięć lat, osiem lat mniej więcej, siedem. I potem znowu kryzys. No i w, zarówno socjal, socjal etatyzm, socjalistyczny etatyzm Roosevelta, jak i socjalistyczny etatyzm Hitlera to były bardzo podobne machiny państwowe. Ameryka i Niemcy w latach trzydziestych to były bardzo podobne państwa, podobnie rządzone, wbrew pozorom. Wszystko to była ta masońska ideologia etatyzmu, która wtedy rządziła tymi państwami. Masońska w Niemczech nie rządzili masoni, masoni byli zwalczani, ale nacjonaliści, socjaliści niemieccy naśladowali we wszystkim wzorzec brytyjski, anglosaski. Nienawidzili anglosasów, ale właśnie się na nich wzorowali, bo to był ich, no to, to, to był wtedy wzorzec wszystkiego. Etatyzm zresztą ten właśnie mówię masoński z jednej strony, z drugiej strony komunistyczny, no z trzeciej strony ta również faszystowski, nacjonal, nacjon, na, na, nazistowski, były po prostu modne, tak? To był okres etatyzmu w, w, w całym Zachodzie. Dobra, i teraz ci nawykli do nędzy, poddani Stalina, od, od zawsze nawykli do nędzy, bez problemu dali się zaprząc do machiny wojennej, a Niemcy i Amerykanie w sumie też dość łatwo, chociaż Amerykanom trzeba było, Amerykanom trzeba było podać, prawda, rzekomą, rzekomą tam klęskę na Hawajach, ale i szybko udało się rozkręcić machinę wojenną w Ameryce. Bez, no pytanie, czy teraz by się dało, czy gdyby Amerykę, gdyby jakiś ładunek wodorowy pod Atlantykiem wywołał rosyjski, wywołał falę tsunami, tam zalał jakiś Nowy Jork czy coś takiego, to czy Amerykanie by się natychmiast zgodzili na właśnie takie wyrzeczenia wojenne? No, trzeba powiedzieć, że pewien entuzjazm dla wojny z terrorem udało się w dwa tysiące pierwszym roku wzbudzić, kiedy właściciele Ameryki, a dokładnie mówiąc neokonserwatyści, topornym zamachem na wieżowce w Nowym Jorku, no, do jakiegoś stopnia pobudzili Amerykanów do tego wysiłku właśnie wojennego. Udało się przekonać wielu Amerykanów, że to jest konieczne. No, może i teraz by się też udało. Jest wojna, a jeszcze ważna rzecz dotycząca Rosji. Młodzi Rosjanie uciekają przed wojną, chociaż jest to wojna ojczyźniana, wojna o Rosję. Tak przynajmniej jest przedstawiana w Rosji i większość Rosjan w to wierzy. Żadnych dobrych emocji w Rosjanach natomiast nie wzbudza wojna z NATO. Wojna z NATO nie jest wojną o Rosję. No chyba, żeby NATO rzeczywiście zaczęło zagrażać Rosji tak poważnie, a nie no tak, że tam się kręcą się gdzieś dookoła i, i tam jakieś radary budują. No, no. Jest jeszcze jedno główne pytanie. O co walczył, miałby walczyć prowokator, ten, który tę trzecią wojnę miałby wywołać? Bo no, ktoś musi tę wojnę sprowokować, tak? W tysiąc dziewięćset czternastym roku prowokator, czyli zleceniodawca zamachu w Sarajewie, miał do wypromowania nowe narzędzie swojej władzy, narzędzie globalne. Po raz pierwszy narzędzie globalne, tym narzędziem globalnym była masońska, masońsko-żydowska, no żydomasońska po prostu, wtedy jeszcze bardziej masońska niż żydowska republika na wyspie zwanej Ameryką, tak? W miejscu, w naturalnej twierdzy, ogromne państwo, które mogło być hegemonem świata bezpieczniej niż Wyspa Brytyjska, tak? Wielka Brytania, wyspa oddzielona od Eurazji wąskim przesmykiem, wąską cieśniną, nie jest tak bezpieczna jak, jak Ameryka. I Amerykę wybrali sobie zleceniodawcy wojny jako, jako nowe narzędzie, skutecznie jak widać na bardzo długo, na sto lat. I Ameryka była gotowa. Ktoś, no, ktoś miał też zniknąć. No, religijne imperia wielonarodowe, te klasyczne, tradycyjne państwa nienarodowe, Państwa narodowe są, też w książce o tym opowiadam, na przykładzie narodu korsykańskiego, stworzonego przez masonów, potem unicestwionego, bo przeszkadzał masonom. Masoni go stworzyli przeciwko Genueńczykom, a kiedy Francja masońska przejęła Korsykę, to naród korsykański miał zniknąć. Symbolicznie rok temu na Korsyce zakazano uży-, używania języka korsykańskiego, czyli włoskiego dialektu w urzędach. No tak, tak właśnie na, na, narody potrzebne rewolucji masońskiej potem są unicestwiane, jeżeli przypadkiem już nie są potrzebne rewolucji masońskiej. No więc państwa wielonarodowe, religijne, Turcja, która już była w, w, w głębokiej degeneracji, Rosja, Austro-Węgry miały być zniszczone, zostały zniszczone. Pytanie, czy w pierwszej wojnie światowej Anglia i Francja miały oddać przywództwo Ameryce? No, na to wygląda. Ale dlaczego Rothschildowie na to się zgodzili? No, nie wiem, czy dzieje domu Rothschildów, historyka szkockiego Fergusona, mojego rówieśnika, nadwornego w gruncie rzeczy historyka Rothschildów, to wyjaśniają. Nie bardzo wyjaśniają. Rothschildowie wtedy ze tym swoim złotem, prawda, całym złotem świata sto lat temu faktycznie przegrali tę pierwszą wojnę, ustępując pierwszej rodzinie Ameryki, prawda, też na R. I też mamy teraz dwóch Davidów, seniorów obu rodów, Davida i Dawida. Wygląda na to, że po dziesięcioleciach, prawda, tej, tej dominacji Rockefellerów Rothschildowie się odgryźli i stworzyli w Ameryce swoją agenturę w pewnym sensie, sektę neokonserwatystów, zdolną uwikłać Amerykę właśnie w obecną wojnę z Rosją. A może i w wojnę z Chinami, ale spokojnie, ja myślę, że nie teraz. Najwyżej Ameryka poszczuje Filipińczyków, Tajwańczyków, Japończyków na Chiny, tak jak teraz to się udało z Ukrainą. Rosja obecnie nie pójdzie na wojnę z Zachodem. Wojna z Ukrainą od początku jest dla rosyjskiej strony wojną ograniczoną. Kolejne kroki są dość jawnie uzgadniane z Waszyngtonem. To nie jest wojna absolutnie żadna tam jakaś totalna czy coś takiego. No, jest bardzo daleko od tego. Także z tego powodu, że Rosji na to nie stać, żeby taką wojnę prowadzić. Ameryka z kolei mogłaby wywołać wojnę wyłącznie jak, jako ostateczność w obronie resztek hegemonii. No ale No jest to ogromne ryzyko. Ogromne ryzyko, jak się nie ma tej machiny wojennej, chociaż inni też mają za słabą machinę wojenną. Poza tym tak naprawdę to dominacji na Zachodzie amerykański ośrodek władzy wcale nie traci. Nie ma czego bronić, bo mówię, na Zachodzie rządzą, a w Azji czy w Afryce już stracili władzę. Więc nie ma, nie obronią jej, bo już jej nie mają. Przez ostatnie kilka lat stracili władzę w, na tym obszarze, który tam się jakoś nie, niezbyt dobrze identyfikuje z BRICS-em. Nie, nie jest to trafne, ale do, do pewnego stopnia można powiedzieć, że BRICS się pokrywa z wpływami rosyjsko-chińskimi, zwłaszcza chińskimi, do pewnego stopnia i tylko do pewnego stopnia, ale na pewno pokrywa się przede wszystkim z, z obszarem, który utraciła Ameryka. <clears throat> Czy też globaliści amerykańscy, którzy próbowali stworzyć imperium światowe z autonomią, z silną autonomią chińską na, na przykład, tak? Bo tak to miało być mniej więcej zaplanowane. Mam na myśli właśnie Rockefellerów, Kissingerów, Brzezińskich i tak dalej. Więc po co się narażać na koszty i możliwą porażkę, jeżeli wojna w zasadzie jest po nic? A z porażką liczą się wszystkie mocarstwa, które mogą rozpętać wojnę. Z porażką może nawet mniej, ale wszyscy się na pewno liczą z długotrwałym, nierozstrzygniętym, potwornie kosztownym zmaganiem, które będzie właśnie wymagało budowania machiny wojennej w toku wojny. No i nie wiadomo, komu to lepiej wyjdzie. No i na tym kończę. Proszę Państwa o komentarze, bo tam też pytania zadałem. Proszę o kciuki w górę, w górę koniecznie o subskrypcję, które, na które patrzę. Prawda, jestem narkomanem nowych subskrypcji i do zobaczenia.